Witam wszystkich. W tym filmiku chciałbym Wam pokazać pierścień Drake'a z edycji kolekcjonerskiej Uncharted trzy. Tak wygląda pierścień. Jest dość mały, tak można powiedzieć. Wyryte jest motto Sir Francisa Drake'a, Sic Parvis Magna, co oznacza wielkość od skromnych początków. Wewnątrz pierścienia znajduje się data dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku oraz koordynaty do trumny Francisa Drake'a, czyli liczby dziewięć, trzydzieści dwa i siedemdziesiąt dziewięć. Razem z pierścieniem dostajemy taki sznurek, taki sam jak ma Fran, Nathan Drake, który możemy sobie ładnie zawiązać. Aż. I będziemy mogli sobie nosić go na szyi. O, tak prezentuje się pierścień. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego filmiku.